Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie. Zwolniłem się właśnie z kursu, mam termin u dentysty, chcę wyczyścić sobie kamień nazębny. Normalnie robię to w Polsce, ale teraz długo nie byłem w Polsce i już po prostu trzeba to zrobić, chociaż nie mam dużo. Bardzo mi pomaga to, że prawie wszystko oprócz wody piję przez rurkę i naprawdę po tylu latach, bo to już chyba 3 lata jak tak robię, praktycznie nie zbiera mi się kamień, ale tam dostrzegłem, że jest trochę tego, także chcę to wyczyścić sobie. Wiecie, ta obecna sytuacja jest taka, że musimy być solidarni, musimy oszczędzać, ale jakoś tak pogoda robi nam pod górkę, bo bardzo wcześnie się zaczęło zimno robić. Powiem wam, fajne włosy, fajna fryzurka, ale nie pasuje do całej reszty. Pierwszy i ostatni raz. Czy może, no nie, nigdy nie mów nigdy, ale sprawdziłem, zobaczyłem, ja jeszcze ostatnio na drugi dzień po tym jak nagrałem film, kupiłem taką ciemniejszą szarą farbę i jeszcze je po prostu stonowałem, gdyż mam znajomego, który często farbuje sobie na srebrno i mówi, że ten kolor srebrny to się często wypłukuje, także ja sobie pomyślałem, jak on był taki jasny już wtedy i po paru myciach głowy mi się zrobi jeszcze jaśniejszy, to będzie za jasny, także go przyciemniłem i rzeczywiście 2 razy już myłem głowę i się rozjaśniał, bo byłem jak taki stary dziad po prostu, bardzo siwy. Nie podobało mi się to, ale teraz już widzę, że się tak wyrównało i jest okej. Z tym, że ten siwy toner, który dawałem wcześniej, tutaj miałem golone brzytwą do łysego i ta farba mi weszła po prostu, bo była cieniutka skóra albo była naruszona i mam taki troszeczkę, widzicie, jakbym skalper miał. <laughs> Jakbym miał skalper normalnie zrobiony. Profanację czy prepanację? Propanację? Czaszki jakbym miał. Jestem już po. To było tylko usuwanie z kamienia, a ja teraz jak będę w Polsce sobie pójdę na te moje czyszczenie, to mam moją ulubioną panią higienistkę. Ona mi zawsze tyle komplementów prawi, także ja lubię sobie do niej chodzić. Usunęli mi kamień i dobrze, że też poszedłem, ja mam tutaj nadwrażliwe zęby. Powiedział mi, że to od mycia, że za często myję, ale no już się tego nie oduczę, a i tak zmieniłem pasty na lżejsze. To moją mocną używam tylko rano i wieczorem. No i raz w ciągu dnia też używam, ale staram się, o wiele mniej ją używam niż wcześniej. Znowu dostałem taki specjalny żel na te miejsca, gdzie te dziąsła były odsłonięte, ale widzicie, teraz coś innego dostałem. Lampami to dzisiaj zgrzewali, także jakby taką plombę na te odsłonięte dziąsła. Tamtym razem dostałem tylko jakiś żel. On się umiał tam wchłonąć, także dzisiaj lepiej zrobił. Ja umawiałem się w sumie tylko na czyszczenie, ale zrobił kontrolę, zaczął właśnie od zalepienia tych dziąseł, także spoko, że się wybrałem. Powiem wam, że mam jakieś takie drzemki teraz popołudniowe, godzinne. Myślę, że to też dlatego, że jednak ćwiczę intensywnie, a nie śpię tyle, ile powinienem. Wciąż nie mogę się przestawić na wcześniejsze chodzenie spać. I przez to tą godzinkę sobie dosypiam, ale później się czuję tak fajnie. Zrobiłem sobie jedzenie.
Tu mam, już nawet nie wiem, chyba kurczak. Pieczarki. Halo, para. Kurczak chyba. Trochę trawy, kuskus i tu mam pieczarki, podsmażyłem sobie też i sos czosnkowy na nich mam, a tu mam sos sałatkowy. Wygląda tak samo, ale to nie jest ten sam. Jak wyszedłem od dentysty, to był akurat tam po drodze Euroshop. Euroshop to taki sklep, jak u nas były albo są dalej, wszystko po 5 zł, wszystko po euro jest. I za czasów korony zrobiło się wszystko euro 10, a teraz już większość rzeczy kosztuje 2 euro, także niedługo będzie 2 euro, a nie euro. Ja kupuję sobie zawsze tu do kuchni bieżnik na stół. No już jesień, mam też te właśnie złote siano, więc chciałbym sobie tutaj już zrobić takie jesiennie, całkiem będzie w złoto. I właśnie kupiłem sobie nowy bieżnik. One kosztują wcześniej po euro, ten jeszcze udało mi się zdobyć za euro 50, a takie inne, które nieraz kupowałem, już kosztują 2 euro, ale nie o cenach teraz, tylko właśnie taki bieżnik. One przez to, że są niedrogie, to ja już nic z nimi nie robię, zresztą nie wiem, czy to by się nawet wyprało. Za każdym razem sobie świeże zakładam. Majątku nie kosztuje, no wiadomo, ekologicznie by mogło być, ale to jednak, wiecie, leżał tutaj kilka dobrych miesięcy, także on już swoje tam wchłonął i po prostu nie chcę go kolejny raz używać. Pozbywam się go. Jeszcze łyczek kawki. Pychotka. Świeczka super, palę ją sobie wieczorami. Będę w mieście, muszę sobie zajść do Primarka i jeszcze kupić. Pachnie delikatnie, ale bardzo fajny robi taki klimat i długo się pali.
Wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine.
Przyszła jesień i znowu będzie problem ze światłem. Muszę niedługo lampy wyciągnąć, jakoś porozstawiać. Nie lubię z lampami, bo się wtedy czuję tak nienaturalnie, ale jednak o wiele lepiej te filmy wyglądają, także lampy będę musiał rozstawić w tym roku. Jezu, to wciąż ja jestem? Halo? Czy to wciąż Mati? Tutaj Mati? No i teraz nie wiem, bo one są dość długie. Już widzę, że to będzie świetnie razem wyglądać. Nie myślałem o tym, no bo nie mam nic innego. Kurczę, widzicie to? Myślałem, że je będzie trzeba uciąć, ale efekt już zrobiły. Mega. Teraz włożę wszystkie, ale to będzie sztos. Ja już to mam po prostu w wyobraźni, jak to będzie wyglądać zaraz całość. Ale sztos.
Kurczę, ale mi się to podoba, bardzo ładnie wygląda. Jeszcze mi dwa zostały, bo były cztery. Nie wiem, wydawało mi się, że pięć w ogóle powinno być, ale były cztery. Dobrze, chyba 4, a 5 euro kosztowały. Super to wygląda, patrzcie, tu złoto, pyk, złoto. Jeszcze muszę gdzieś znaleźć, to już też zlikwiduję, to miałem po tym, jak maszyna do kawy była, ale mam gdzieś takie też w kolorze drewna. No i mała zmiana. Już rano jak wstaniecie, kawkę sobie zrobicie, już się będziecie inaczej czuć. Tu na razie banany też dałem na bok, bo jednak psuły cały ten stół. A i tu dałem tą podkładkę, widzicie? Teraz to wszystko jest takie spójne. Mała rzecz, a cieszy. Czasem warto sobie poprawić humor taką małą rzeczą. Fajnie jest się cieszyć z dużych rzeczy, ale warto też się nauczyć cieszyć z małych. Ja to często powtarzałem kiedyś, że właśnie jak się człowiek nie potrafi z małych rzeczy cieszyć, to się później nie będzie potrafił z dużych cieszyć. Robię sobie szejka przedtreningowego. W sumie takiego mam szejka rozpisanego, że go piję sobie w trakcie treningu i tu idzie i kreatynka, taurynka, EA, glutamina, witamina C i sól. Witaminy C nie mam. Ją suplementuję sobie w tabletkach. Powinna być taka w proszku. Trzymam tą michę. Ponad 2 tygodnie będzie, także jestem siebie dumny, elegancko. Czy ja wiedziałem, że mi to nie będzie problemu, bo jak ja coś bardzo chcę, jestem uparty po prostu, to akurat z tym wiedziałem, że jak się uprę, to tak będzie. Jest to denerwujące, trochę jest męczące przede wszystkim, że cały czas trzeba coś w tej gębie mieć. Znaczy, no nie cały czas, ale trzeba pilnować. I też nie mam jeszcze tej takiej wprawy, żeby tą kalorykę trzymać. Bardzo dużo mi zajmuje przyrządzanie tych posiłków, zwłaszcza rano. Rano bardzo dużo czasu tracę na to wszystko. No ale chcesz być łabędziem, no to niestety. <laughs> I to sobie piję w trakcie treningu. Wcześniej jak suplementowałem samą taurynę, to piłem ją zaraz przed treningiem, żeby mieć po prostu power, a teraz mam taką metodę, że piję to jest po prostu shake w trakcie treningu, żeby stopniowo dostarczać tych składników i mieć przez cały trening siłę. I powiem wam, że nie wiem, czy to jest siła podświadomości, ale robię teraz takie dłuższe te treningi, po 2 godziny prawie. To też przez to, że robię dłuższe przerwy, bardziej na siłę teraz trenuję, no i te treningi na masę są takie, że większym obciążeniem się robi, przez to są też dłuższe te przerwy i też mam dużo takich ćwiczeń, których wcześniej nie robiłem, więc muszę sobie je robić z YouTube'em, z moim trenerem personalnym. Dzisiaj już pójdę bez czapki. Ostatnie dni ćwiczyłem w czapce, ale teraz już widzę, że po prostu wyglądam genialnie. <laughs> Książki kupione.
W tej księgarni tutaj koło mnie pojechałem, bo to jest taka też sieciówka. I nie było książek do kursu, nie mają, musiałem i tak jechać do miasta. I byłem na treningu. Trening zrobiony, dzisiaj robiłem biceps i plecy. I dobrze zrobiłem, ale miałem tylko dzień przerwy. Jednak jeszcze czuję zakwasy po poprzednim treningu. To i tak były inne partie mięśni, ale lepiej odczekać i się całkiem zregenerować. No dzisiaj taki fuck up, że tak to nazwę. Ale spoko. Patrzcie, jakie ładne te. Super są. Nie mogę się napatrzyć. Książki kupiłem, na szczęście były w tej drugiej, bo coś tam kilku znajomych to miało problem, żeby je dostać, ale widocznie już przyszły, zamówili. Także mam, jutro zaczynamy już ostatnie książki. To trzeci zestaw i ostatni do stycznia. A, i zapomniałem wam się pochwalić, mieliśmy Zwischenprüfung, to czyli taki egzamin, ale tylko dla nas, dla naszej klasy, jakby wewnętrzny, on tam nigdzie dalej nie idzie, no i Mati był najlepszy. Nawet by nie wypadało nie być najlepszym. Ale to nie jest jeszcze ten poziom, który sobie założyłem, że będzie. No ale fajnie, fajnie, że jakoś idzie, ale no muszę usiąść, będę gadać. Ale już tak zaczynam trochę te reguły rozumieć, których w ogóle wcześniej myślałem, że nie pojmę. To tak zacząłem je pojmować. Myślę, że na 30% na razie, ale to już jest, jak jest dobrze, jak się ustartowało i się w ogóle nie kumało. Mówiłem wam na początku, jak zaczynałem kurs, że biorę się za słuchanie niemieckiej muzyki i takie tam, no i średnio to wyszło. I kupiłem. Potrzebuję też takie rzeczy, co mnie będą ciekawić, żeby z tekstem się zapoznać. Dlatego potrzebuję coś takiego, co będzie mnie interesować. Kreatywne pomysły dla całego mieszkania, jak zarządzać miejscem i w ogóle. Także coś takiego, co ja lubię, wiecie, tutaj jest bardzo dobrze zarządzane w tym mieszkaniu, ale być może jeszcze jakąś radę i to w języku niemieckim odnajdę w tej książce. Drugie przeglądałem sobie i to jest książka. Ja już kiedyś kupiłem niemiecką książkę i to było dawno temu i do tej pory jej nie przeczytałem. Zainteresowała mnie bardzo, bo przeczytałem sobie, wiecie, ten wstęp i cały po prostu zrozumiałem i mówię, fajna sprawa, żeby sobie wziąć, poczytać właśnie coś niemieckiego. Na pewno jeszcze dużo słów będzie takich, których nie znam, ale wiecie, będę sobie zakreślać. Ale zainteresowała mnie, bo jest tu nawet napisane, że to jest książka w stylu Bridget Jones dla milenialsów. To chyba ja się kwalifikuję do milenialsów, tak? I większość moich widzów, bo my jesteśmy to jest ten przed 2000 rokiem, milenialsi jesteśmy, nie? A ci po 2000 to chyba Gen Z, tak? To my milenialsi, Boże. Już nas nowe pokolenie wypycha, kochani, mówię wam, ćwiczmy, dbajmy o siebie po prostu, jak nas stać, to i sobie coś poprawmy, trzeba się uratować. <laughs> Trzeba się uratować, bo nas młodzi po prostu wygryzą. <laughs> Założenie sobie takie zrobię, że teraz po kursie, jak będę wracać, to minimum 10 stron powiedzmy będę czytać.
I to będzie moja kolacyjka potreningowa. Tu mam jeszcze kuskus, pół torebki. A tu sobie zrobiłem, będę mieć od razu prawdopodobnie na śniadanie warzywa na patelni i tu jest akurat indyk taki już pokrojony, miałem w paczce. Połowę na dzisiaj, połowę na jutro. Na jutro też już sobie ugotowałem ryżu. Taki dość domowy vlog. Chyba teraz będą takie domowe vlogi. Ja siedzę głównie w domu, uczę się i jem. W styczniu mam egzamin już taki, że chciałbym go po prostu zdać na bardzo ładną, na wysoką ocenę, sam dla siebie. Moi drodzy, ściskam was, całuję za każdy komentarz zostawiony i łapkę pod filmem z góry dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Ciao, ciałki, kuskuski. Pa!